Prokuratura Rejonowa Gdańsk-Śródmieście rozpoczęła dochodzenie w sprawie przejęcia mieszkania w dzielnicy Siedlce przez Karola Nawrockiego od pana Jerzego. Wpłynęły trzy zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa. Dwa ósmego marca od Magdaleny Biejat i osoby prywatnej oraz trzecie od prezydent Gdańska Aleksandry Dulkiewicz. Sprawa dotyczy tak zwanej afery mieszkaniowej. Rzecznik prokuratury okręgowej Mariusz Duszyński poinformował, że w ramach postępowania sprawdzającego od dziewiątego maja do trzynastego czerwca prokuratura zebrała dokumentację z wielu instytucji, w tym między innymi z aresztu, zakładu karnego, M O P R, N F Z, sądów, D P S-u oraz od zarządcy nieruchomości. Po analizie materiałów i przesłuchaniu przedstawiciela prezydenta Gdańska prokurator uznał, że zachodzi uzasadnione podejrzenie przestępstwa. trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wszczęto śledztwo w sprawie doprowadzenia pana Jerzego w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące siedemnastego do niekorzystnego rozporządzenia swoim majątkiem, mieszkaniem o wartości sto dwadzieścia tysięcy złotych. Według ustaleń mężczyzna został wprowadzony w błąd przy podpisywaniu umowy przedwstępnej i pełnomocnictwa co do zapłaty pełnej kwoty oraz zapewnienia mu opieki. Na tej podstawie doszło do sprzedaży lokalu na rzecz Karola Nawrockiego, co miało działać na szkodę pokrzywdzonego. Prokuratura zapowiada dalsze czynności, w tym przesłuchania świadków i powołanie biegłych, które nie były możliwe na wcześniejszym etapie. Sprawa dotyczy przestępstwa z artykułu dwieście osiemdziesiątego szóstego Kodeksu Karnego, za które grozi od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności.